Jeśli miałabym wymienić jedną niezbędną dla mnie rzecz przy robieniu zdjęć, to byłby to z pewnością statyw. To dla mnie bezwzględny must have. Im cięższy i bardziej stabilny, tym lepiej. Dzięki statywowi mogę zrobić zdjęcie przy zdecydowanie słabszym oświetleniu, tak aby ujęcia wyszły ostre i nieporuszone. Kiedy używam statywu, mogę się głównie skupić na swojej kompozycji, bez poruszania aparatu. Ważne też, że mam wolne ręce i mogę zmieniać, przestawiać i sprawdzać, jak kompozycja wygląda w obiektywie przy wcześniej już wybranej perspektywie. Często coś, co wydaje się dobrym kadrem na gołe oko, w obiektywie wygląda zupełnie inaczej. Drugą rzeczą, której często używam w swojej fotografii, to świąteczne lampki LEDowe. Ja korzystam z lampek na baterię. Dzięki temu, że są na cienkim drucianym przewodzie, można ich używać dosłownie wszędzie, tworząc z nich dowolny kształt. Światełka nadają zdjęciu efekt lekkości. Sprawiają też, że ujęcia stają się magiczne, wręcz nabierają baśniowego wyglądu. Często ustawiam kilka żarówek blisko obiektywu, aby uzyskać fajny efekt rozmycia. Używam ich też do urozmaicenia tła zdjęcia. Aby ułatwić sobie pracę, korzystam ze szklanego wazonu, w którym układam dowolną ilość lampek. Zresztą ich użycie ogranicza tylko nasza wyobraźnia. Blenda to jedno z najprostszych, a jednocześnie najbardziej funkcjonalnych akcesoriów fotograficznych. Najczęściej stosuję ją do zmniejszania kontrastu między oświetloną częścią obiektu a tą ukrytą w cieniu, a także do uzyskania fajnych refleksów. Blenda świetnie pełni też rolę softboxu. Rozprasza i zmiękcza światło, szczególnie przydatna przy ostrym i mocnym słońcu. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie kciuk w górę, aby więcej osób mogło go obejrzeć. Zasubskrybuj kanał i do zobaczenia niebawem.